Siemanko, z tej strony LaverBoy. Witam w pierwszym odcinku z serii Minecraft y, Dobre Pomysły. Y, a więc tak, pierwszy taki mój pomysł, który odkryłem niedawno, to zastosowanie RedStone Lamp. A więc tak, wchodzimy sobie do domku. Jest ciemno. Tutaj domek powinien być też o dużo większy, mieć okna. No ale coś takiego. Generalnie chodzi o światło w domu. Redstone Lamp. Możemy zapalić z tej strony i z tej. A więc tak, yy, przejdźmy teraz do yy, mechanizmu tego urządzenia. Ok, a więc jesteśmy. Yy, jesteśmy teraz na dachu. Yy, generalnie nasze, nasza wajcha jedna jest tutaj, a druga wajcha jest tutaj. I ciągniemy redstone od tej wajchy. Znaczy ja może pokażę. O, tu jest wajcha i naprzeciwko wajchy robimy takie, takie jakby, nie wiem, taką zejście na dół yy, drugiej części domu, czyli nie wiem, strychu. I po prostu dajemy tutaj yy, po prawej stronie yy, wajchę i ciągniemy redstone. No i tutaj już gdzie chcemy, dajemy redstone lamp i po prostu kładziemy na nią redstone. Tu gdzie, tu, tu gdzie chcemy, żeby, żeby to świeciło. No i tak to działa. Yy, a więc tak, drugim sposobem jest sposób na te nowe zaczepy na linkę, czy takiego, znaczy no tak to nazywa się, na ten zaczep na linkę. Yy, I nić. A więc tak, yy, w domu mamy właśnie tutaj tą nić. Na przejściu ona nie przeszkadza, to można nawet zrobić jakaś ozdoba. I gdy przejdziemy przez nią, mechanizm się uruchamia i redstone lampy będą naświeciły przez pięć minut i wtedy załóżmy, że tego już nie będzie. Yy, przejdźmy teraz do mechanizmu tego urządzenia. Ok, a więc jesteśmy, generalnie wszystko toczy się stąd, ponieważ tu jest ten zaczep na linkę i gdy na niego stajemy, on wysyła y, puls do tego właśnie redstone'a. Ciągniemy go do dachu i dajemy go do dispensera. Do dispensera ładujemy jakieś tam niepotrzebne nam materiały. Najprawdopodobniej jakąś dirt, nie wiem, byle co, czego mamy dużo. No i przy naciśnięciu właśnie tej linki dochodzi energia do dispensera. Dispenser wystrzeliwuje y, właśnie ten nasz wybrany klocek czy rzecz.
Na tą drewnianą płytkę. Też drewniana musi być płytka, bo na kamiennej to nie działa. Właśnie na tą drewnianą płytkę. No i, i ten klocek zniknie za pięć minut. No i przez pięć minut będzie się to generalnie paliło. pięć minut będzie się to generalnie paliło. A więc to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i siemanko.